Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na wrzesień. Pamiętajcie, jest to rozkład ogólny, więc nie z każdym rezonuje, a ja proszę siły wyższe o przekaz poprzez te karty i prowadzenie w tym czytaniu w imię najwyższego dobra dla osób spod znaku koziorożca, dla osób spod znaku koziorożca energię na wrzesień. To na pewno nie będzie dla każdego, jest was zbyt, zbyt wiele, więc jeśli nie znajdziecie niczego dla siebie, to odsyłam na inne kanały. Koziorożec wrzesień. Jakie energie? Koziorożec wrzesień. Co dla koziorożca we wrześniu? Wyciągniemy sobie 6 kart. Zobaczymy, jakie będą energie. No dobrze. W tle czytania jest szansa na jakąś relację, na nowy start, na nową miłość, na nową osobę w życiu. Coś takiego bardzo świeżego, bardzo takiego cieplutkiego miałoby się wydarzyć w waszym życiu emocjonalnym i w związku z tym mogą być do podjęcia jakieś ważne, ważne decyzje. Może niektórzy z Was będą musieli dokonać jakiegoś wyboru. Niektórzy no, będą mieli taki związek w ukryciu. Będziecie tacy skryci, ale bardzo, bardzo blisko siebie. I dla koziorożca jest taki moment jakiegoś przełomu, jakby coś się miało zmienić, jakieś trudności odejdą do przeszłości, będzie jakiś przełom, jakaś zmiana. Po podjęciu konkretnych działań jest jasność, jest słoneczko, jest siła, jest power, jest jakaś jest zmiana, słuchajcie, takie jest tło czytania, przełomowy moment w życiu. Idziemy do kart. Ktoś tutaj bardzo silnie, bardzo silnie czegoś pragnie, o czymś marzy, coś tak manifestuje w życiu, aby się spełniło. I jest taka energia, takiej odmiany, właśnie taka zmiana losu, taki dar od losu, że Sytuacja się dosłownie odwraca i coś nagle zaczyna się układać. To, co do tej pory przynosiło jakieś trudności, co było niełatwe, niejasne, to teraz nagle się zmienia i zaczyna Wam los sprzyjać. I tutaj jest też informacja, aby uważać na trójkąty, że jest możliwość no, jakiejś wdania się w jakąś relację trzecią, gdzie są osoby trzecie i to też jest takie troszkę ostrzeżenie tutaj, aby uważać na to, bo mogą być w związku z tym jakieś takie manipulacje. Ktoś może mieć taki silny, silny wpływ, zbyt silny wpływ na Was, na jakąś osobę, niekoniecznie na Was. I w związku z tym, z tą zmianą losu, z tym lepszym, co ma nadejść, co się zadzieje, to jest, pojawia się ogień, pasja, namiętność i taka ogromna, ogromna fascynacja. I przyjeżdża, zbliża się do Was na taki ktoś z ofertą, z propozycją właśnie romansu. I tu jest tak bardzo, bardzo ogniście. Jest taki charyzmatyczny, ponętny, seksowny, jest taki bardzo dojrzały, pociągający. I tutaj trudno będzie się oprzeć. Bardzo silna jest ta energia, bardzo silna. Musicie uważać, bo on tak wkracza z impetem. Wkracza z impetem. Tutaj jest taki spokój, że ta kobietka sobie siedzi w tym swoim świecie i ma tak wszystko poukładane, tak twardo stąpa po ziemi, taki ma porządeczek, spokój, harmonię, ma jakąś taką swoją izolację. Niektórzy mają taką samotność z wyboru, w której czują się dobrze i nagle zjawia się ten ktoś i tak wkracza, tak bardzo ostro wpada i powoduje takie trzęsienie ziemi. Jest ogień, są wibracje i zaczyna się dziać, zaczyna się bardzo dużo dziać. I tutaj ta odmiana losu bardzo silnie się rysuje właśnie w związku z pojawieniem się tej osoby, bo to może być ktoś od Was starszy wiekowo i taki dojrzały, dobrze, dobrze zorganizowany życiowo, zaradny, taki no konkretny ktoś, ale tutaj jest bardzo, bardzo ogniście, romansowo i tak płomiennie. Niekoniecznie Może od razu wyjść z tego jakaś taka długa relacja, wielka miłość, chociaż pamiętajmy, że w tle jest ten as kielichów, który mówi o początku czegoś emocjonalnego i jest bardzo duża na to szansa, że takie coś się rozwinie, ale zaczyna się od ognia, od romansu, od pasji, takiego pożądania. Będziecie oboje sobą tak bardzo, bardzo zafascynowani. Zafascynowani. Nawet powiem jeszcze tak, że dla niektórych z Was mogą być to dwie osoby takie do wyboru. Może być dwóch takich ognistych osobników, osobniczek i będziecie musieli coś wybrać, na coś się decydować. Jeden będzie mniej dojrzały, drugi bardziej dojrzały. Mogą być dwie takie osoby i dlatego też tutaj jest taka informacja o możliwości jakiejś relacji trzeciej. I w związku z tym wszystkim to będzie tak, takie będą głębokie przemyślenia i jakieś przemiany wewnętrzne też będziecie tak odczuwać silnie bardzo we wrześniu w związku z tym. Także też ta możliwość wyboru spośród tych dwóch opcji jest jak najbardziej prawdopodobna i nie jest to łatwy wybór, bo jest dużo ognia w związku z pierwszą, jak i z drugą opcją. No ale wy będziecie najpewniej wiedzieć, co właściwie należy zrobić i co wybrać. Dobre energie, dobre karty, odmiana losu, dużo, dużo się dzieje. No i dużo ognia, który będzie się no, palił, rozpalał. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.